Zaczynamy kręcenie.
Dobra, to ja pokażę pierwszego. Albo ja mogę ostatni.
I zapraszam kolegów.
Ja chcę ostatni.
Witam Państwa, Wałbrzych, Biały Kamień. Kurwa, tutaj bez pierdolenia będziemy obalać winiacze. Proszę, zdejmuję banderolę. No i nie ukrywam, jestem faworytem. Dziękuję.
Ksywka, ksywka. No Mateusz, no nie ma co czekać.
No dobra. Dzień dobry Państwu, ja się nazywam e, Zimna Salamandra. E, jestem mistrzem świata w piciu wina na raz. Oto Jerzyna, proszę spojrzeć, nieotwarta. Zapraszam następnego kolegę.
Ja jestem demon, mogliście mnie podziwiać, jak ostatnio opakowałem w siłowni, w piwnicy. Proszę, nieotwarte. Rozjebie to na raz.
Witam was Państwa. Jak widać, nie jestem za młody, ale też nie za stary. Ale jest Jerzyna i to jest ważne. Ciepły chirurg, pamiętajcie.
Ja chciałbym dodać jeszcze dwa słowa. To jest e, pierwsze takie udokumentowanie picie wina na czterech. Zapraszamy na...
To panowie, na trzy, cztery wszyscy. Najpierw koreczki.
Czekajcie.
Tak, o co, o co zdrowie?
O biały kamień i o wiarę w białego kamienia.
Za białego kamienia.
Zdrówko.
Dziękuję. Kurwa, ale mnie wzdało.
Ach. Dziękuję. Drugie miejsce.
Tak jak mówiłem, byłem faworytem i nie zawiodłem.
Tak jak ty to zrobiłeś, kurwa. Zobacz na Saszę.
Państwo, jak widać, przegrałem zawody.
Rozjebałem to trzeci, najważniejsze, że nie ostatni.
Dobra, dawaj. Pokaż to nagranie.